Można sobie przeczytać. Jeszcze mi groziła na poczcie ta osoba, ale nie chcę już tego pokazywać, bo to w sumie jest zbyt wulgarne. Pisała mi na czacie, a nie w sumie na poczcie, ale w sumie no. Bo byłam gdzieś tam na czacie i chodziła za mną ta osoba, no. No i tyle, no. Coś tam mówiła, żebym się zabiła, żebym odeszła z tej gry, ponieważ nie umiem w nią grać. A ja gram już tutaj 2 lata. I nie wiem, czemu wy ją bronicie, w sensie łapki w dół to może być to, że ją bronicie i tą osobę i gdyby taka osoba wam coś takiego napisała, to na pewno byście się nie cieszyli. Raczej byście się z niej śmiali, ale później, jeżeli osoby będą ją bronić, to pewnie będziecie mieli myśli samobójcze, bo w sumie to nie jest normalne. To osoba na pewno jest jakaś dziwna i tyle. I pewnie zapytacie się, co ja robię teraz, że zasłaniam, bo internet się oczywiście laguje. Piękny błąd. Pewnie te łapki w dół są też dlatego, że nagrywam kalkulatorem, telefonem o złej jakości. Wiecie dlaczego? Ponieważ nie mam gdzie i jak zrobić z programem. Dobra, ja zrobię cięcie. Dobra, już jestem i wytłumaczę z osobą o niku Wapieny, czyli osoba, która mnie w sumie groziła, tylko powiedziała, że brzydko maluje, a ja robiłam tą Warszawę pół godziny i to jeszcze miałam wtedy bardzo mało procent, więc już wam wytłumaczę. Osoba gdzieś tam napisała, że się mną inspirowała, a nie chciała zgabiać, ale usunęła skina z Małopolską, jak widać tutaj pisaliśmy. Tutaj już to już były właśnie, że miałaś bana, a tutaj już było, już się pogodziliśmy, więc nie róbcie, że ją bronicie, bo już jest wytłumaczone wszystko. W sumie zachowałam się jak taka samoluba.
Zachowałam się jak samolubna i dziewczyna i za to powinnam ponieść karę, więc przepraszam, jeżeli ktoś się uraził przez to. Pa.